Kiszmisz Awatar. Zaczęliśmy filmik od pokazania najbardziej charakterystycznej cechy tej odmiany, czyli tak zwane jamki na końcu jagody. Teraz weźmiemy tutaj grono do góry, żeby to było lepiej widać. Takie zabawne zagłębienia na każdej z jagódek. Jest to kiszmisz, odmiana amerykańskiej selekcji, beznasienna, o zwartym, lekko chrupiącym miąższu, harmonijnym smaku. No i oczywiście skórka jest zrośnięta z miąższem, chrupiąca. Jagody słusznych rozmiarów. Weźmiemy w dłoń, będzie porównanie do dłoni, albo najlepiej weźmiemy miarkę i spróbujemy tutaj. Jeżeli złapiemy ostrość, nie ma co. O! No i znowu kłopot, jest 54 mm. Tutaj oczywiście następną. Tutaj będzie teraz dokładnie widać. Przykładamy. Oj, trzeba ją troszkę rozchylić nawet. O, w ten sposób mamy już dokładnie. I zaraz spróbujemy to pokazać. 50 bodajże 4 mm. Jak na odmianę o pierwszej klasie beznasienności wynik jest rzeczywiście imponujący. Położymy ją na wagę. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało na wadze. Około 14,5 grama. Jagody, tak jak widać, bez grochu. Jedna w drugą, praktycznie równe. Tu jakieś inne gronko. Nic, żadnych zdrobnień. Wszystkie tej samej miary. Przekroimy, żeby zobaczyć, jak jest naprawdę z tą beznasiennością.
Jest. O. Jedna. Nie, to nawet nie jest pestka. Nie. Pod wpływem palców ciężko złapać ostrość. Tak, to nie była pestka. Fałszywy alarm. O, rozgniotło się. Praktycznie nie ma pestek. Nic. Zupełnie nic. Przy jagodach rzędu 54 mm. Naprawdę imponujący wynik. Mamy w tej chwili 11 września. Odmiana tutaj w warunkach szklarniowych, to jest tunel, jest już gotowa. W gruncie będzie potrzebowała jeszcze około 2 tygodni. Oczywiście zależnie od regionu, kraju, no i od przebiegu pogody. Ten rok charakteryzuje się nieco opóźnionym okresem wegetacji. W czerwcu były jeszcze spore mrozy. Tutaj u nas, przynajmniej na wschodzie Polski, w niektórych regionach poumarzały włoskie orzechy, także ta wegetacja zaczęła się dużo, dużo, dużo później. Zobaczymy, jak to będzie w kolejnych latach. Dopiero po kilku będzie można miarodajnie ocenić termin dojrzewania w uprawie gruntowej. Niemniej jednak na pewno już teraz na 11 września w gruncie Awatar zaczyna ładnie się wybarwiać. Niektóre jagody są tak jak tutaj w tunelu, już ładnie wybarwione, inne jeszcze potrzebują troszeczkę czasu. Awatar, kiszmisz pierwszej klasy beznasienności, o naprawdę imponujących jagodach. Tutaj przyrównam do dłoni. Z całą pewnością zasługuje na miejsce w każdym ogrodzie. Polecamy Awatar.